Siemanko, widzowie, mamy... Przywitaj się z widzami. Zobaczcie, to jest on. To mój kuzyn. Teraz wie... Dobra, my właśnie robimy ten opening za 10 subów, a niedługo będzie pół godziny, bo już mam 19 subskrypcji. To mnie sprawdzę, czy już mam 20. O, 20, no to niedługo będzie półgodzinny film. Dobra, to paczki, paczki. Na samym końcu pokazujemy, co dropnęliśmy, ale ja będę wszystkie pokazywał. Dobra, otwieram. Automatyczne otwieranie. Dobra, o, dobra. Otwieramy. Jaki? Dobra. Dobra, pokażesz po openingu. My dziś otworzymy te wszystkie 100. 3. Otwieramy wszystkie. Dobra. Naturę aksolotl jakiś. Dobra. Dobra, lecimy. No znowu naturę Alaxotr. Co ja gadam? No dobra. Nie umiem tego <laughs> nawet czytać. <laughs> Dobra. A no mi się wszystkie otwierają. Dobra, to czekamy sobie. Je. Dobra, kliknij sobie automatyczne. Automatyczne otwieranie kliknij sobie. A dobra, no to teraz mówimy, czy nam dobre. No cały czas mam tego Natura Axolotl, widzowie. Natury aksolotly są zielone. Nie? Mi też one dropią. Dosyć. Ej, ja w ogóle ja na drugiej... Ja widzowie, ja na drugiej arenie odbieram milion końców. A to było dosyć. O, nieźle. A mi dropi ten kamuflażowy aksolot tęczowy. Ej, <laughs> aż zablokowałem przypadek jednego gościa. Odblokowuję go. Widzowie. Dobra, widzowie, trochę to będzie trwało. No to samo się otwiera. Dobra. Dobra, wyjdę z tego, bo to jest głośno. Dobra. Może cicho się zrobiło, jak już nie jestem w tamtej arenie. Czekamy już do wszystkich. Czekamy do wszystkich, czekamy do wszystkich.
No, w sumie. 20 widzowie, 21 subskrybentów. I powiem w tym filmie, że na 50 subskrybentów będzie godzinny, będzie, kupimy dużo kart, postaramy się kupić i otworzymy ich jeszcze więcej, co nie? O, Natura Axolotl złoty. A, dobra. Ciekawe, ile tych kart zostało. No trochę dużo. No, no. To będzie mój najdłuższy film, tak coś mi się. To będzie mój najdłuższy film, bo najdłuższy trwał 12 minut. No już trwa około dosyć długo. Dobra, lecimy. To... Mój kuzyn ma szczęście, widzowie, on dawno nie grał. Ech, dobra. Tylko czekaj, musimy... Ej, poczekaj, kliknę zatrzymanie auto i otwórzmy do ilu. Sile, Jędryk, zatrzymaj auto i powiedz, ile masz kart. Dawaj do siędzie się, ile masz? Aha, no to ja jeszcze otworzę 8 i może... No dobra, otwórzmy do wiesz ilu? No dobra, otwieramy wszystkie, otwieramy wszystkie. Co to takie? Aha. Ej, ja już teraz nie widzę, co ja dostaję. <laughs> Bo tak to szybko, ten automatik szybko klika, nie? O, Naturek solo. Co? <laughs> Panorama, panorama. Ej, jest to? A no je! To nie jest prawdziwy wcale. No zobaczcie, widzowie. To nie jest prawdziwe. Dobra, lecimy. Ej, czy ja dostałem jakąś dużą, wartą kartę? Bo ja już sam nie wiem. <laughs> Widzowie, widzowie, a chcecie serię może z czegoś? Ach, mój niestety powiem wam, że z Brawl Starsa mój kuzyn nie będzie, bo mama mu nie pozwala. Nie wiem dlaczego. Bo ona myśli, że on jest na komputerze, ale nie ma. Więc będzie czasami, jak na przykład ja będę u niego lub on u mnie, więc czasami będą może. Ale my nagrywamy z Robloxa. A. Dobra, widzowie, już zaraz kończą się te chyba karty, nie? Jeszcze to by... O, fancy axolotl! Jakiś. Dobra. No nie, jak to się czyta. Dobra. Widzowie, to będzie mój najdłuższy chyba filmik. On już trwa dłużej niż mój najlepszy, nie? Naprawdę. O, znowu fancy axolotl! Jak... Ale ja już dwa dostałem takie. No to może mam większe szczęście. Ej, to dużo, dobrze. Mi w ogóle one nie dropią mnie aż tak. Widzowie, a chcecie dołączyć do naszego klanu? Po odcinku pokażemy. Możecie napisać niki w komentarzu, a was zaprosimy. O, Fancy Axolotl znowu. O, drugi golden, drugi golden. Dwa z rzędu, jeden golden. Chyba. Znaczy, o, Natury Axolotl. Dobra. Zaraz będzie podsumowanie. Wydałem na to 8 milionów gemów na ten opening. Więc nie aż tak dużo. Dobra. No niedługo. Niedługo się kończą. Nie wiem. Otwieram cały czas, <laughs> więc nie wiem. Dobra. Trochę mam, widzowie, zapchany nos. Ale dobra, nieważne. O, natura. O, golden. Znaczy, co ja gadam, rainbow.
Mi jeszcze nie, poczekaj, mi jeszcze nie, mi się jeszcze nie skończyły. To czekaj na mnie. Kiedy one mi się skończą? Muszę sprawdzić. Czekaj, klikam. Mam. A, jeszcze 7 paczek, okej. No to 7 klikam. Mam jeszcze 7 paczek, to chwilka. Będzie 7 paczek. I robimy podsumowanie, ile twoje wszystkie karty kosztują. Jędrka w sensie, bo on mi dał wszystkie, nie wiem dlaczego. Zobaczymy, czy się opłacało otwierać. No i ja pokażę swoje wszystkie w tradzie, żeby on też wiedział. Dobra, koniec. A jeszcze pokażę wam mój klan. Trochę głupia nazwa. BJJM. Napiszcie swoje niki. Widzowie. Dobra, jak już pokazałem, to trady i wysyłam. Dobra, teraz robimy. Ej, to nie. No, nie wiem. Dobra. Tu są też inne widzowie. Oj, to ja. To będzie trochę długo trwało, widzowie. Dobra, milion to na pewno będzie wart. Proszę. U, to dało dużo. O nie, co ja flagi chciałem pokazać. <laughs> No dobra. Bez wampira. Czyli ta, ta i ta. A. Poczekaj. Ale nie, ale ja pokazujemy swoje wszystkie karty, oprócz tych trzech już niech będzie. Dobra, o to, dobra. O! 1 700 000 gemów! Ona jest warta. No. Chłodna karta. 1 700 300. Ej, już mi się kończą chyba. A nie, to no, dopiero się legendarny kończy. <laughs> Dobra. Aha. No to 5 godzin. Ale tych dużo nadrobiło. Jeszcze nie. Jeszcze. To nie moje wszystkie. Ej, bo ty huge'a pokazałeś. A bez huge'a ile? Bez. Aha. <laughs> No to moja jedna karta przebija to wszystko. Widzowie, jakoś mam większego farta niż mój kuzyn, nie? O, już kończył się. Mam jeszcze inne paczki do otworzenia, to jeszcze sobie je od.
Co ty dałeś? A, potki. <laughs> Dobra, to moje wszystkie, czy on dodał potki, więc ale ja wygrałem. Jeszcze ja otworzę inne, bo mam. Dobra. Dobra, Nightmare Paki. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Otwieramy sobie Nightmare i jeszcze tamte 25, bo sobie jeszcze kupiłem na ten opening. Widzowie, to mój najdłuższy film, nie? To już zobaczę, ile mam subów, bo ja cały czas sobie sprawdzam. A nadal 21, dobra. Bo czasami rośnie nieźle. No, leci. Okej, okej, okej. Lowy koń. Co? Ile ich jeszcze jest? No chyba dawno się skończyły. Co? Ile ich miałem? Napiszcie, jak widzieliście. Napiszcie, ile ich miałem, bo ja chyba 8 miałem. O! Phantom Wolf! No. Ile ich jeszcze jest? Nie, ja muszę sprawdzić, nie? Ile ich jeszcze jest? Aha, jedna. Dobra, to otworzę. Dobra. Pu, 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 pu. Dobra, i jeszcze jednych 25 zostało. Dobra, otwieramy. No możesz, poczekaj na mnie, bo chcę pokazać widzom. O, pikselowy smok. Dobra, powiem, powiem. Powiem, powiem. Widzowie, mój kuzyn też ma kanał, ale on mu nie pozwala mama nagrywać. Ale ja mogę. Więc nie, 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 no bo ja odkryłem. Nie, nie, bo mogą trwać dłużej, bo ty odkryłeś inny sposób i ja inny sposób. No bo po prostu tak się robi to, jak się robi to. Klikasz aparat. Nie, nie. Jak klikasz aparat i nagrywasz to, to może to trwać no, minutę, ale ty robisz tak, żeby było szybciej, to może trwać krócej. Dobra. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Powiem kiedy. Mi się jeszcze otwierają. Co? Nowy świat?
O, ktoś ma 1 700 000 gemów. A na pisz, a też nie będę na razie taki zły, bo do klanu ty dziennie macie wpłacać 100 tysięcy gemów. Macie wpłacać 100 tysięcy gemów. Tydziennie, albo jak chcecie więcej, no to będziecie mogli więcej po prostu. To będą jakieś nagrody. Dobra, gdzie ty jesteś? Pokazuj te jajka otwierane. Czyli na jakiej? A, na tej, dobra. No to wyjdź z niej. No dobra, wejdę tam. Ja jeszcze tam nie byłem. Aha. Ale wyjdź stąd, Jędryk. Musimy tam zrobić. Dobra. O, coś dostałem. Sprawdzę. O, jakieś kółko. Aha, wyślę wodę. Boże. Dobra. Dobra, lecisz. Widzowie, mogę trochę zrobić taką jakby serię z mini legendami. Mogę też zrobić, widzowie, serię z mini legendami. Aha, nie da się klikać. No dobra, po jednym, po jednym, po jednym. <laughs> We mnie się zrespiło. Ja tam może jak tam wejdę, to da ci szczęście. O, ja wejdę do tego jajka. Nie, to nie. Ej, ja już nie widzę. Muszę wziąć się patrzeć. Dawajcie! O! O, dobrze. Ej, dobrze. U. Kiedy skoczy? Dobra. To mieliśmy coś jeszcze zrobić? A, dobra, musimy jeszcze pokazać te rzeczy. Dobra, pokazuj. Ja ile hipomerów? O, to nieźle już. Bardzo. To, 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 to. To i co jeszcze? Co jeszcze? Ej, to dużo. Ale nie musisz tych rzeczy wszystkich dawać.
Widzowie, a jak chcecie, to możecie mi coś dać, to będziecie mogli. No wiem, ja chcę coś powiedzieć, że jak dacie mi, jak możecie, to możecie mi dać, co, jak będziecie coś dawać, no to możecie mi płacić w klanie. Będziecie mogli płacić, o.